Leży.
Podchodzę trochę w stronę tych paneli słonecznych, tutaj po tej górce, zobaczcie, za, ten, przed nami są ten.
Dobra, dobra, idę za tobą, idę za tobą.
Ja, ja też idę.
Można, można na, na kucki można podbiec.
Ja bym potrzebował chociaż jednego plejta.
Widzę, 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 widzę. Ja mam.
Nie mam niestety, nie mam.
Międza, czekaj, spójrz na mnie, tył. Rzucam. I jeszcze jeden, trzymaj. Ostatni mój.
A, ja podniosłem.
Gdzie on? Dobra, dobra.
Łap.
Do Peina, do Peina.
Wiecie, ja tu jestem zaraz przy ogniu.
Widzę cię, widzę cię. Ale teoretycznie powinniśmy teraz mieć ich plecy.
No, widzę jednego, widzę jednego, nie wiem, czy strzelać, czy czekać, czy... Dobra, on
Nie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
strzela tam, dwóch, dwóch jest.
Widzę go. Teraz, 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 teraz.
Dostał?
Jest rozwalony, rozwalony, squad wipe, squad wipe.
Squad wipe, squad wipe. Podbijamy tam, przejmujemy tą pozycję.
Ale tam jeden był, przebieg w prawo, rozwaliliście tego, co przebiegł w prawo?
Ja zabiłem jednego, co po lewej był.
Ja nie.
No, no właśnie, ja też do tego strzelałem, ale był jeszcze taki, który tu wybiegł za łapę.
Snajper.
Plejty, zbierajcie plejty. Kurwa mać. Nie mam już plejtów, miałem dwa, ale ten snajper po prostu jak napieprza. I słuchajcie, jest, ogień nas zaraz tu wy, wymłóci, więc musimy się, roz, może się rozproszmy.
Ta, oni mają strefę.
Rozproszmy się może po prostu.
Oni mają strefę niestety.
Bo ten snajper, snajper do wszystkich naraz nie będzie mógł strzelać, jak się rozdzielimy.
Zabity?
Nice.
Pięknie, pięknie.
To panowie albo lecimy, albo...
Ja też mam nalot, ja, ja też mam nalot, tej.
No to... To wal na lot.
Dawajcie, dawajcie, naloty na nich, szybko.
Na ten środkowy budynek wrzuciłem nalot. Idźmy do tego po lewej.
Wybiegł koleś, wybiegł koleś do tego po lewej, jeden gość.
Tutaj, tu, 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 tu.
Kurwa, ja też zapomniałem o tym nalocie. Bo ja tam nalot rzuciłem, dlatego wybiegają.
Jesz, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Do tego budynku przebiegł.
Nalot spadł, nalot spadł.
Ej, nie, nie widać na wskaźnikach w prawym górnym rogu ile ludzi. Widać, że drużyny, ale nie widać ile ludzi.
Aha, rzeczywiście, to ciekawe w sumie. Ale dwie drużyny, to, a my jesteśmy też y, tą drużyną? Jedną z tych dwóch, czy co?
Tak, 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 tak.
Na pewno dwóch, co najmniej dwóch tam przebiegło na lewo.
Przy mnie, przy mnie, przy mnie!
Kurwa, gdzie ty jesteś?
Powalili mnie, dwóch gości, jeden przy siatce, drugi
Tak.
Jeden powalony.
biegł bardziej na prawo.
Czekaj, czekaj. O ja, snajper mnie powalił. Snajper, tam jest snajper.
Jestem w kontenerze do podniesienia bezpieczny.
Aj.
Ja czekam.
Nie.
A.
Mamy to!
Nie.
<laughs> Mamy to! Mamy to!
Mamy?
<laughs> Mamy to!
O!
Heh.
<laughs> Myślałem, że przegraliśmy.
<laughs> Nie, to bo...
Pięknie, Krzychu.
Ja się zaczaiłem w tym, w budynku. Gość wyleciał na tego, na... nie wiem na kogo, ale udało się.
Nieźle, nieźle.
Super, dobra robota, Krzysiek.
Nieźle.
Fajnie, że się zmieniłeś pozycję, że się rozdzieliliśmy trochę.
No dobrze się... No dokładnie, dokładnie. Dobrze, że się przemieściłeś.
Mateusz, super ten.